Witaj, tu Natalia. Zapraszam Cię do medytacji uśmiechu. Rozpocznij medytację. Usiądź w wygodnej pozycji, zamknij oczy i zacznij skupiać się na oddechu. Wdech, wydech. Odczuwaj, jak powoli opływasz spokojem. Teraz przekieruj swoją uwagę na uśmiech. Uśmiech jest jak promień światła, który rozprasza ciemność wokół nas. Zaczynając od wewnętrznego uśmiechu, wyobraź sobie delikatne, ciepłe światło w centrum Twojego serca. To światło jest źródłem miłości, dobroci i radości. Podczas kolejnego wdechu pozwól temu światłu rozprzestrzenić się po całym ciele. Odczuwaj, jak każdy oddech wypełnia cię pozytywną energią. Kiedy wydychasz, uwalniasz z siebie wszystkie napięcia i zmartwienia. W ten sposób tworzysz przestrzeń dla uśmiechu, zarówno wewnętrznego, jak i zewnętrznego. Skoncentruj się teraz na twarzy. Delikatnie unieś kąciki ust, tworząc subtelny uśmiech. Poczuj, jak ten prosty gest może odmienić nastrój. Uśmiech jest jak most łączący Twoje wnętrze z otaczającym światem. Przemyśl teraz, dlaczego uśmiech jest tak ważny. To nie tylko gest społeczny czy wyraz dobrej woli. Uśmiech ma moc wpływania na Twoje samopoczucie, a także na otoczenie. Kiedy się uśmiechasz, wydzielane są endorfiny, hormony szczęścia. To naturalne antidotum na stres i niepokój.
Uśmiech jest również zarazem darem i przyjęciem. Kiedy się uśmiechamy do innych, dzielimy się pozytywną energią i rozświetlamy ich dzień. W odpowiedzi odbieramy od nich podobne dobro, tworząc harmonijny obieg pozytywnych wibracji. Podczas tej medytacji pozwól sobie na chwilę zanurzenia w uśmiechu. Odczuj go jako siłę, która oświetla każdy aspekt Twojego życia. Uśmiechaj się do swoich sukcesów, wyzwań, nawet do trudności, bo uśmiech jest znakiem Twojej siły i elastyczności. Zakończ medytację, stopniowo wracając do świadomości swojego oddechu. Otwórz oczy i przypomnij sobie, że uśmiech jest zawsze dostępny, niezależnie od warunków zewnętrznych. To Twoja wewnętrzna moc, która może rozjaśnić każdy dzień. Uśmiechnij się teraz do siebie, do swojego życia i do świata wokół ciebie. Uśmiech jest małym gestem, który może mieć ogromne znaczenie. Dziękuję Ci za wspólną praktykę.